Panu burmistrzowi Mrozowi, panie burmistrzu, podziękowania, bo naprawdę zasuwał z worami, nie tylko legislacyjnie. Panu naczelnikowi Mikołajczykowi za pomoc, naprawdę Darkowi Kądzieli, komendantowi i tak jak powiedziałem, jednostkom O S P, które spały na dobę, szanowni państwo, po cztery godziny. Strażacy naprawdę zasuwali. Jednostka Rybno, Lucynów, Gulczewo, Kamieńczyk i oczywiście to są nasze jednostki, ale jednostki tak samo z zewnątrz. Był Rząśnik, był Brańszczyk, było Porządzie, także naprawdę bardzo dużo pracy wykonali. Yy, może dzięki tej pracy Rybienko nie jest zalane, także tu duże podziękowania wszystkim służbom, a ciągle przypominam, że jesteśmy w gotowości, bo stan alarmowy jest yy, o pół metra przekroczony i woda yy, przybiera, także bardzo dziękuję. Yy, teraz pytanie. Yy, był, wiem, że wicewojewoda i yy, minister. Chodziło o to, czy pan burmistrz uzyskał jakieś informacje dotyczące rzeki Bug i Liwiec. Czy będzie mimo wszystko pogłębiana rzeka, bo to jest spowodowane tym, że woda po prostu nie spływa. Czy burmistrzowie macie jakieś informacje dotyczące e, przyszłości?
Dziękuję serdecznie wszystkim strażakom, wszystkim osobom zaangażowanym w te działania, które były wykonane. A rzeczywiście sytuacja wcale nie jest ciekawa, bo w tej chwili mamy dosłownie pięć metrów, a przypomnę, że od czterech i pół metra to mamy stan alarmowy, stan alarmu przeciwpowodziowego. W związku z tym dalej ta sytuacja nie jest wcale bezpieczna, tak jakby się wydawało i rzeczywiście wszystkie służby i jednostki, i wszystkie sztaby kryzysowe, bo one są w gminach oraz w powiecie, w tej chwili dalej działają. My w nocy obserwujemy rzekę, w ciągu dnia to oczywiste. Te służby także są prowadzone przez urzędników w ramach dyżurów, tu też dyżurują, dyżurują pracownicy, ale rzeczywiście bardzo serdeczne podziękowania dla wysokiego profesjonalizmu i zaangażowania jednostek O S P z Kamieńczyka, z Lucynowa, z Gulczewa, z Rybna. To są te nasze jednostki, które tutaj działały. I rzeczywiście już był bardzo dobry poligon doświadczalny dla jednostki z Gulczewa, która, no, nie dziwiąc się takim jednostkom jak Lucynów, jak Kamieńczyk, która od lat stoi na bardzo wysokim poziomie, Gulczewo naprawdę nie ustępowało. To tylko, jak wymienialiśmy się tam na wałach takimi informacjami, to możemy, panie burmistrzu, powiedzieć, że dobra decyzja, że ta jednostka powstała, ale i, i dobra decyzja, że, że ją wspieramy i będziemy wspierać, bo panowie naprawdę pokazali, że, że są tak samo profesjonalni jak ci już doświadczeni z innych jednostek, gdzie ramię w ramię pracowali po pas w wodzie, e, wykonując wielkie czynności. Czasem to było ponad siedemdziesiąt osób, które pracowały przy umacnianiu tego nasypu, bo trudno to nazwać wałem, w Rybienku Leśnym, ale ta budowla, która też dzięki Państwa determinacji została wykonana i przeznaczyliście Państwo na to środki, e, mogę tak powiedzieć, bo mam nadzieję, że ten pięciometrowy stan wody nie podniesie się, spowodowała, że Rybienko po raz pierwszy od wielu, wielu lat przy takim poziomie wody nie, nie, nie pływało. Też bardzo dziękujemy mieszkańcom Rybienka, który nas, którzy nas tam wspierali, do, docierali do nas, przynosili, przynosili i picie, W postaci tam i wody, i coli i innych, ale także, także pana Stachowicza i panią Kowalewska, która całą tą wielką, wielką drużynę potrafiła wykarmić, poczęstując obiadem, a czasem nawet dwoma w ciągu, w ciągu dnia. I bardzo serdecznie dziękuję wszystkim, którzy, którzy wspierali te działania strażaków. Ale mam takie nieodparte wrażenie, że przez to, że jesteśmy coraz bardziej profesjonalni i sami sobie dajemy radę, to te instytucje, które są zobowiązane do wspierania gminy w tych działaniach, potraktowały to nawet podczas tej wizyty wicewojewody Piątka i wtedy jeszcze wiceministra Karpińskiego, dzisiaj, jak Państwo słyszycie, ministra yy, gospodarki. One, yy, skarbu, yy, one dzisiaj, yy, one, tak pozwolę sobie ocenić, bo byłem tam podczas tych, tych spotkań, podczas prac na, na tych obwałowaniu w, w, w Rybienku, no one nic nowego nie wniosą. To, to tylko ktoś przyjmuje nasze, nasze stwierdzenia, że rzeczywiście mamy tu problem zalewania, podtopień. Przecież zjawisko klęski żywiołowej nie nastąpiło. Tutaj widać siedemdziesięciu strażaków, niemalże kilkanaście wozów bojowych, profesjonalnych. No to tylko można sobie przypiąć order, że, że przecież my wspieramy, finansujemy te jednostki, a one sobie doskonale dają radę. Więc pojawiamy się na tych wałach, robimy zdjęcia, wywiadów udzielamy do, do lokalnych i, i krajowych, krajowych stacji telewizyjnych, potem wyjeżdżamy, no i ten epizod jest zakończony. Problem zostaje. Problem zostaje taki, że rzeczywiście gdyby nie nasza determinacja nas wszystkich i ten wał, obwałowanie, bo trudno to nazwać wałem, nie powstało w Rybienku Leśnym, to byśmy mieli to, co, to, co zwykle w Rybienku. Udało się to zrobić i to prawdopodobnie na tym się zakończy. Liczę natomiast na to, że wicewojewoda Piątek, którego znam i cenię, powiedział, że zorganizuje takie spotkanie na poziomie wojewody z przedstawicielem M Z G W, przedstawicielem Wojewódzkiego Urzędu Melioracji i Urządzeń Wodnych, przedstawicielem no, służb wojewody i oczywiście naszym i starostwa, żebyśmy pomyśleli rzeczywiście nad stworzeniem takiego pomysłu prawi-, prawdziwego obwałowania rzeki Bug, bo przypomnę, że gmina wykonała koncepcję tego obwałowania, mamy taką dokumentację i jesteśmy w stanie, tak mi się wydaje, że Państwo też jesteście w stanie poprzeć taką decyzję, żeby prze-, przerobić to na projekt budowlany, taki, który uzyskuje pozwolenie na budowę. Natomiast no, trudno mi sobie wyobrazić, że jeśli nie będzie wsparcia finansowego, a ten wał to jest naprawdę droga inwestycja, przekraczająca nasze roczne możliwości budżetowe, śmiem twierdzić. E, e, jeśli nie będzie miała wsparcia, <clears throat> tak jak robimy to w wielu innych przedsięwzięciach, z kilku źródeł, to nie powstanie, więc możemy wykonać dokumentację projektową i postawić ją na półkę, a będzie pewnie kosztowała kilkaset tysięcy.
Ja w formie też podziękowania dla panów burmistrzów i podległym ich służbom w imieniu mieszkańców i Drogoszewa naprawdę za wkład, który wnieśli, jak to mówiąc prosto, harowali dzień i noc.